Tak naprawdę zumba to jest mieszanka aerobiku i tańca. W skład właśnie kroków zumby wchodzą różne, różne rytmy, różne tańce. Głównie są to rytmy latynoskie, ale również afrykańskie, orientalne, cha-cha, samba, country, nawet twist. Bardzo, bardzo różnorodne rytmy połączone właśnie z krokami fitnessu. Nie trzeba mieć specjalnie umiejętności tanecznych, żeby tańczyć zumbę. Są to zajęcia bardziej nastawione na dobrą zabawę, na spalanie kalorii, na, na to, żeby się porządnie spocić i wyszaleć, niż na naukę tańca.